Cześć, witaj, cześć, witajcie w pierwszym odcinku Minecraft. Ale to nie jest Minecraft normalnie, tylko to jest Minecraft. To jest Minecraft. To jest Minecraft na Xboxie, tak? Xbox trzysta sześćdziesiąt. No to gramy. Mm, Czekajcie, bo utwórz profil. Czekajcie. Dobra, nazwiemy się Ziomek H G, tylko cofnij. Caps Z, Z, nie, z K, nie, nie, nie z K. No, to się trudno pisze literę jakieś, bo tutaj to ziomy E ziomek caps H G, okej. Yy, gotowe. Nazwa profilu Ziomek H G, już pojawia się nam nazwa. Okej. Hmm. I tego, jaką by to wpisać? Dobra, wiem. Wiem, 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 wiem. Yy, czekajcie. Caps Z, Z no, dobra. Yy, caps M Z M E Ziomek H G spacja trzysta albo nie trzysta sześćdziesiąt. Ok, Ziomek H G trzysta sześćdziesiąt. Tak to może być. Więc gramy. No, weźmiemy sobie tą postać. Tryb A, dołącz do Xbox Live, zapasuj profil, gotowe. Gramy. Ok, ok. Create link, ok. No to bierzemy teraz, no to sorry, że tak niedobrze widać, ale ja to nagrywam z webcam Max i tego nie mogę tak nagrywać, bo to z kamery nagrywam, więc A, i tak, tak będzie też nagrywano G T A pięć, tak. Oczywiście. Yy, tak, ten świat będzie się nagrywał. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Ym, bo jak mnie źle słychać, to no to nie wiem, ale no musi mnie dobrze słychać. Okej, no to bierzemy teraz mm, cofnij. Um, su, super, super, świ, A, T, super świat. Bierzemy gotowe. Super świat. Okej. No to nie. Mm, survival oczywiście. Mm, easy. Okej, nowy świat. Robi się. Mm, to będzie się troszkę długo robiło, chyba. No bo to jeszcze kilka linii musi być, więc pogadajmy sobie o czymś, no. Mm, właśnie sorry za tą kamerkę, że tak niewidocznie trochę jest, ale musi tak być, bo inaczej bym nie nagrywał Minecrafta na konsoli jakiejś, więc ani w G T A, bo niedługo wyjdzie G T A. We wtorek wyjdzie G T A. We wtorek. Okej, jest zacznę. Mm, trochę niewidocznie na tym ekranie działa to, ale niestety tak musi być. Okej, no to dobra. To... No to idziemy. O, akurat... Czekajcie. Okej. Akurat wioska się zrobiła. To... O, villager. Masz, masz mi coś w tym biomie, okej. Aha, nie może. Tutaj sobie zamieszkamy. Tak, tutaj sobie zamieszkamy. Dzień dobry. Okej. Okej. Hit, my, my, my. Okej, idę do kowala, bo będzie miał na pewno jakieś fajne rzeczy. Kowal, gdzie tu kowal jest? Tutaj. Okej. O, a nie, to nie jest kowal. To jest studnia. Studni ja tu nie chciałem, bo nie jest... A, no tak, woda, woda będzie potrzebna, więc jest dobrze. Okej, Lecimy. U was chociaż jest jasno, u mnie tak ciemno jest, że... Okej. O, dwa hełmy akurat są. Dobra, to my sobie tutaj zamieszkamy. Weźmiemy sobie wszystko. Okej, chlebek. Okej, sadzonki. No tak, posadzimy sobie. Okej, idziemy ten, do domu naszego. No to wiem, no to nie wiem, to, to chyba tutaj w wiosce zamieszkamy, bo gdzie indziej nie, nie, nie mamy wyjścia gdzie indziej zamieszkać, więc na razie musimy tutaj zamieszkać. Czekajcie, zmienię sobie jeszcze skina. Bo ja mój skin jest, no skin. Okej, tak. I to jest fajne to, że nie trzeba po prostu trzymać, żeby mieć shifta, tylko, tylko po prostu naciskacie i już. Nie musicie niczego robić, dobra. Ja tu chyba mam, o tak, mam Steve'a, mam Steve'a, to... Mm. Hmm, chyba nie, to nie jest to. O, skin. Weźmiemy sobie tak... Takiego. Będziemy mogli pływać, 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 pływać. Dobra. O. Dobra, to ja posadzę sadzonki tutaj, bo widzę, że to mało jest sadzonek. Ja widzę, że ma tak nisko bardzo. Ja tutaj pos- krówki. Krówki. Mam jakieś te? Bo zrobię farmę. Tak, to będzie dobry pomysł. Oj, syk. Jest, akurat, akurat, akurat. Okej, posadzę. Nie, nie chcę bić. Mm, okej. Okay. Odsuń się, dobra. Ja nic za bardzo nie widzę, to ja muszę gdzie indziej usiąść. Okej, jest pięknie. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, ale ileś to na pewno będzie trwał, bo... No dobra, no to, no to teraz musimy zbudować jakąś tą zagrodę. Mm, bo przecież nie będą to tak od razu... O! Dobra, to co robimy? Kurczak. A, kurczaki za nasionami biegają. No tak, przecież. Dobra, mm, gdzie on jest? Mm, ciągle się siedzi. No, prześladuje, dobra. Osiągnięcia. Okej. No. To się... Ej, czekajcie. A, no tak, bo muszę naciskać. Czekajcie.
Założymy sobie hełm. Weźmiemy to. Okej. I teraz robimy farmę. Ale to z czego, jak my nie mamy drewna? Hmm. Te płotki muszę zrobić, bo inaczej nic się mi nie uda, więc muszę płotki zrobić. Ale trudno się gra na takim Minecrafcie. Tak, to jest seria takiego Minecrafta, a Minecraft na modach już nie istnieje. Skasował mi się świat, nie wiem dlaczego. Czekajcie. Czasami będzie taki ten, coś takiego jakby znikał ekran. A nie wiem, czy to dla mnie tylko, ale może też dla was, bo mi, bo mi ten, mój komputer jest taki śpiący i śpi ciągle, więc, więc będzie chyba trochę znikać. Czekajcie, zobaczę. Mm. Już dziesięć minut nagrywamy. Kurde. Czekajcie, to ja zrobię cięcie i witam was ponownie. Ym, mm, nie mogę tego cięcia zrobić, nie wiem czemu, bo chyba mi się coś ścięło. Dobra, nagrywanie działa. Okej, jeszcze trochę nam zostało. Mam nadzieję, że nikt mi nie wejdzie do pokoju teraz. Nagrywam. Okej, mamy trzynaście. Au. Dobra. Mm, gdzie to zbudować? Może tutaj. Mm, tutaj niech będzie. O tak, tutaj będzie. O, o, o. O, o. O. Trochę mało będzie, bo nie stać mnie na więcej. Mm, tyk, tyk, tu mogą przejść, mogą tu przejść. O kurde. Kurde, no to trzeba inaczej zrobić.
O, tam są jeszcze płotki. No dobra, pożyczę, pożyczę płotki, wiecie? Pożyczę trochę płotków. Okej, jeden płotek mi wystarczy. Akurat jeden jest, to on jest potrzebny mi. Co tam jest? Co tam? Nie wiem, co tam jest, ale niedługo tam pójdziemy w następnym odcinku. Okej. No, no to teraz będzie trzeba rozwalać, jak, jak już będą, bo i tak inaczej się nic nie uda, więc... Okej. Okej, to gdzie są kurczaki? Kurczaki? Kurczaków nie ma, okej, to inwentory. Nie chcę hełmu. Hmm. Okej, krówki, krówki albo owieczki. Chodź za mną. Chodź, wiem, że chcesz, wiem. Chodź, chodź ze mną. Chodź. Mam piękne. Dobra. Szybko, szybko, szybko. No nie! Jest! Nie wierzę, że się udało. Ona chyba tędy nie może wyjść. Lol. Ale przecież to powinno być jeszcze jedno. Nie wiem, co się dzieje. Hmm. No dobra. O kurczę, ile tu owiec jest? Chodź, chodź, mam piękne to. Chodź. Haha, ty nie możesz wyjść. No to, a ja tu będę mógł wchodzić. No chodźcie, wiem, że to jest. <gasps> Oj, przepraszam. No chodź, chodź, chodź. Chodź tutaj, no mam piękne, piękne jedzonko, mam. No, mm. Chodź tutaj. No chodź, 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 chodź tutaj. No chodź. Tutaj, no do środka, do środka. Dobrze. Teraz szybko. Jest, okej, udało się. Okej, i teraz pięknie będzie. Co? Masz tu włazić do środka. Do środka, powiedziałem, do środka. Sorry, że nic do was nie mówię. No, z tym, z tym, jest. Uuu, jakie słodkie. Jakie to słodkie, dobra. Nie mogę zabić. Chyba tą białą. Ona mi się... No nie, nie wierzę, zwiało mi. A dobra, to... Aha.
Jeeeey. Dobra, ja uciekam do domu. Gdzie ustalimy mój dom? No skacz. Czemu nie mogę skakać? Czemu nie mogę skakać? No, wyłącz to. No, skacz. Okej. Szybko, szybko, szybko. Ten niech będzie, ten niech będzie. Szybko, szybko. Gdzie są drzwi? Gdzie są drzwi? Gdzie są drzwi? Tu są, tu są, tu są jakieś, tu są jakieś. Okej. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się.